Diana, to super, że idziemy do szkoły takie wystrojone, ale jak nie zdobędziemy pucharu, wszyscy będą się z nas śmiać. Dlatego ja się nie przebieram, dziewczyny. Maja, oszalałaś? We trzy będziemy takimi pięknościami, a ty będziesz ubrana w zwykłe ubrania? Dziewczyny, a co sądzicie o tej sukience z piórami? Pióra zawsze wygrywają. O, fajna. Diana, odpowiesz na moje pytanie? Kitty, a widziałaś te wszystkie głosy? Wszystkie głosy były na nas, więc puchar też będzie nasz. Dziewczyny, nie zadawajmy głupich pytań. Pomóżcie mi wybrać buty pasujące do tej sukienki. Dziewczyny, serio idziecie w szpilkach? Nie jestem gotowa na takie poświęcenie. Maja, co się z tobą dzieje? Wszystkie musimy wyglądać fajnie. Tak, Maja, a jak chcesz się od nas różnić, to w ogóle z nami nie chodź. Dobra, dobra, przebiorę się. Nareszcie przekonałyśmy pannę Maję. Diana, wszystkie mi się podobają, ale najbardziej szykowne są te z kokardkami. Kitty, mi też się podobają te z kokardkami, ale są najbardziej niewygodne. Diana, zakryłaś sukienką moje wysportowane nogi. Nat nigdy nie patrzy na twoje nogi. Maja, jesteś zazdrosna o moje wysportowane nogi, bo ja je ćwiczę codziennie. W przeciwieństwie do niektórych, a ja ćwiczę tyłek w przeciwieństwie do niektórych. <laughs> Ach, Maja, wiem, dwie peperoni dziennie i Maja jest szczęśliwa. Dziewczyny, nie kłóćcie się, wszystkie macie piękne nogi. Wiem, że głosy były na wszystkich, na koteczki z kokosem, na Laurę, Taję, na wszystkich, ale my dostałyśmy najwięcej głosów. Jak my zdobędziemy puchar, nikt w willi nam tego nie wybaczy. Kitty, niech wygrywają inne konkursy. Muszą zrozumieć, że jesteśmy króliczkami i cały świat nas naśladuje. Dziewczyny, przygotujmy się, zaraz wychodzimy. Dziewczyny, jak wygramy, to zrobimy pizzę przyjaźni. Maja, nikt z tobą nie zrobi pizzy przyjaźni, bo my nie jemy pizzy. No, możemy zrobić pizzę owocową. W czym problem? Maja, nie rozmawiajmy teraz o pizzy. Myślmy o tym, jak zdobyć puchar. Ubierz się. Diana, jak ty nie zakładasz tych ślicznych różowych sandałków, to czy ja mogę je założyć? Nad za każdym razem, jak daję ci sandałki, to je całe zdrapujesz na piętach. Ale te sandały po prostu krzyczą: Nad, załóż nas! Nie opowiadaj bzdur, Nat, sandały nie potrafią mówić. Wiesz co, miłośniczko pizzy, zajmij się swoimi sprawami. Diana, proszę, pozwól mi założyć te sandały. Zrobię za to wszystko. Diana, nie wiem, co na siebie ubrać. Kitty, nie panikuj, coś znajdziemy.
To jak, dziewczyny, czy jesteście dzisiaj gotowe na wygranie pucharu? Blondie, chyba króliczki dostały najwięcej głosów. Koteczku, nie potrafisz liczyć? Przecież to liczyłyśmy, najwięcej głosów dostały króliczki. Jeżeli ja nie zdobędę pucharu najbardziej glamour dziewczyna, to się zemszczę. Moja zemsta będzie brutalna. Kokos prosił wszystkich, żeby na nas głosowali. Kokos nie powiedział ani słowa, to kot nie potrafi mówić. Dziewczyny, a ja przyglądam komentarze i na mnie też jest dużo głosów. Na Laurę. Może to ja zdobędę puchar? No weź, Laura, jak ty zdobędziesz puchar, to tego na pewno nie przeżyjemy. Będziecie musiały to przeżyć. A co jeżeli to ja zdobędę puchar? Poradzicie sobie z tym? Chłopaki, jak sądzicie, kto zdobędzie puchar?
Jasne, że kociaki.
Jasne, że kociaki.
Wszyscy słyszeli, puchar będzie nasz, bo jesteśmy najpiękniejsze.
Stella, cześć!
Stella, cześć! Właśnie przyszły najbardziej glamour dziewczyny. Nie bez powodu tak się ubrałyśmy. Jesteśmy gotowe na zdobycie pucharu.
Haru.
Dziewczyny, jesteście w samą porę. Idźcie na lekcję. Zaraz ogłoszę zwycięzcę. Uuu, mam nadzieję, że wygramy. A jak nie wygramy? Jak tak będziecie myśleć, to nie wygramy. Dobra, dziewczyny, chodźmy.
I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one in the air, that's how I roll. I got
Hej wszystkim! Powodzenia na konkursie! Ale raczej nic wam nie pomoże. Zak, pomyliło ci się coś, won z mojego miejsca.
Myślałem, że nie przyjdziesz.
Nie rozumiem, czujecie się jak gwiazdy? Czemu tak jesteście ubrane? Przecież nie rozłożyli tutaj czerwonego dywanu. One myślą, że to one wygrały. Dziewczyny, widziałyście, ile osób na nas głosowało? Prawie wszyscy. Jestem naprawdę w szoku, że wszystkie głosy były na nas. Tak, dlatego czujemy się zwyciężczyniami. Hej wszystkim, jesteście gotowi się dowiedzieć, kto wygrał konkurs? I kto jest najbardziej glamour w szkole? Jak my nie wygramy, to nie jesteśmy gotowe. Stella, dobrze policzyłaś głosy, tak?
Blondie, nawet jak nie zdobędziesz trofeum, to będziesz najpiękniejsza.
Przestań, Zak. Tak, widziałam wszystkie głosy i większość głosowała na króliczki, więc najbardziej glamour dziewczynami w szkole zostają króliczki. Uhu! Te króliki mnie tak denerwują. Dzisiaj zaczyna się zemsta. Blondie, czemu to powiedziałaś? To miała być tajemnica.
Żenia, dlaczego nosisz okulary?
Tak, Zak, dlatego dzisiaj noszę okulary. Ale na mnie było dużo głosów. I na mnie. Powinniśmy podzielić nagrodę. Spokojnie, dziewczyny, głosy były na każdego. Ale była duża różnica, osiemdziesiąt tysięcy na króliczki i tylko siedem tysięcy na was. Czyli koteczki nie są najbardziej glamour w tej szkole. Czyli głosów nie dostał ani Kokos, ani my.
Kokos dzisiaj zostanie ukarany. Nieładnie prosił. Blondie, Kokos o nic nie prosił. On nie potrafi mówić.
Kokos, nie zazdroszczę ci.
Blondie, nie pozwolę ci ukarać Kokosa. To nie jego wina, że na nas nie głosowano. Dziewczyny, gratulacje. Wszystkie nagrody dla najbardziej glamour dziewczyny są wasze. Gratulacje! A, wszystkie prezenty są nasze. Gdybyś jeszcze umiała używać pędzli. Mówi to rozczarowana i przegrana Taja. Króliczki, przyjmijcie moje szczere gratulacje. Mimo że was nie lubię, to cieszę się razem z wami. Dziewczyny, musimy podziękować publiczności. Kochani, dziękujemy. To wszystko dzięki wam. Mua. Widzowie, patrzcie, jak moja warga drży. Zemszczę się.
Blondie, uspokój się, trzeba umieć przegrywać.
Nie.
Hej dziewczyny, nigdy w was nie wątpiłem.
Co? Dziewczyny wygrały?
Ta, mają puchar. Super!
Tak, koszykarze mają najfajniejsze króliczki.
Koszykarze mają najfajniejsze króliczki.
Musimy dziewczynom pogratulować.
Komu chcesz gratulować?
Dianie.
Jak to?
Kiril, jesteśmy przyjaciółmi.
Ech, dziewczyny, tak się cieszę. Mamy już cztery puchary. Cztery puchary najbardziej glamour dziewczyn w szkole. Jestem taka szczęśliwa. Dziewczyny, to może zrobimy pizzę przyjaźni, żeby to uczcić. Maja, jesteś taka denerwująca. Daj spokój. Zrobimy pizzę przyjaźni, ale bezmięsną, wegetariańską. A teraz trening.
Dobra dziewczyny, pochwalcie się pucharem.
To ja powinienem powiedzieć.
Dziewczyny, gratulacje!
Króliczki są najlepsze! Hej chłopaki, tak, puchar jest nasz. Nasz! Widzicie? Taki piękny, niebieski.
Wiedzieliśmy, że wygracie.
Wiedzieliśmy, że wygracie.
Chłopaki, dzisiaj wieczorem będziemy piec pizzę przyjaźni. Niech ktoś jej powie, że cheerleaderki nie powinny jeść pizzy.
Super, jesteśmy zaproszeni na pizzę.
Jesteśmy przyjaciółmi, prawda, Nat?
A ja mogę pokroić kiełbasę.
Chłopaki, pizza będzie bez mięsa. I bez sera. Będzie owocowa. Owocowa też spoko. Chłopaki, zadzwonimy do was, teraz mamy trening. Tak, opuśćcie naszą salę treningową. Do zobaczenia.
A możemy pocałować wygranych?
Też jestem za.
Dziewczyny, to co, szybki całus przed treningiem? Tak. Zakat, ty też mnie możesz pocałować w nos. Ja też jestem zwycięzcą. Pocałunek w nos jest głupi. Maja, od tego się zaczyna. Do zobaczenia, chłopaki.
Nie zapomnijcie nas zaprosić na pizzę przyjaźni.
Nie zapomnijmy. Dziewczyny, zaczynamy. W, Y, G, R, A, N, A, wygrana! Króliczki są najlepsze! Moim zdaniem to nie było sprawiedliwe. Puchar powinien być nasz. Tak, puchar powinien być nasz! Dlatego sądzę, że powinnyśmy go ukraść. Jak ukradniecie puchar, to będzie dziwne. Puchar dostały króliczki. Już mam plan.
Jak Blondie ma plan, to odniesie sukces, prawda, kochanie?
Zak, uspokój się, widzisz, że nie jest sobą.
Big, jesteś nam potrzebny.
Chcesz się z nami zaprzyjaźnić, prawda?
Dlatego musisz nam pomóc. Chcecie, żeby Big ukradł puchar?
Oh my god.
A czemu mamy narażać własnych ludzi?
Czego chcecie, kociaki?
Posłuchaj, Big, nie zdobyłyśmy pucharu.
Zaszła tu niesprawiedliwość.
Czy mógłbyś ukraść puchar króliczkom i przynieść nam?
A możecie krócej, jeszcze krócej?
Matko, on jest taki głupi.
Koteczki chcą, żebyś ukradł puchar. Czego nie rozumiesz?
Jak nie, to koniec przyjaźni.
Dokładnie pomożesz naszym dziewczynom. Dla mnie kradzież to jest duży problem. Gdzie ten puchar? Jaki zabawny.
Ta, ale najważniejszy jest puchar.
O, Big, zaczynam cię lubić.
Co?
Zak, nie mieszaj się. Posłuchaj, puchar jest w sali treningowej króliczków.
Tak, jest gdzieś tam.
Musisz nam go przynieść, żebyśmy mogli zostać przyjaciółmi. One kłamią.
Big to zrobi. Puchar będzie wasz. Ale za co?
Jesteśmy gotowe na wszystko.
Jesteśmy gotowe na wszystko.
Są gotowe na wszystko.
Mogły najpierw posłuchać.
Wy dostajecie puchar, a ja dostaję trzy całusy od każdego kociaka.
Co?
Zgadzamy się, umowa.
Nie, Blondie, nie, nie, nie.
Co one robią?
Co one robią?
Żenia, proszę, nie całuj go, chyba że przez kartkę papieru.
Tak, Sean, przez chusteczkę, to jedyny sposób.
No to mamy umowę. Przynieś puchar.
Puchar będzie wasz, ale tutaj całus dla pewności.
Najpierw puchar.
Najpierw puchar.
Ogarnę puchar.
I my musimy go pocałować?
Za puchar mogę pocałować Biga.
Blondie, mówisz serio?
Zak, nie rozumiem, w czym problem. To tylko pocałunek. Nie marudź.
Musimy zrobić zdjęcie. Musimy.
Najpierw pocałunek za puchar, a potem co?
To jak, dziewczyny? Gotowe?
Kitty, co ty robisz?
Szukam przepisu na pizzę przyjaźni.
Kitty, takiego przepisu nie ma w internecie. Same zrobimy tą pizzę. Musisz dać składniki, które przypominają twojego przyjaciela. A, rozumiem. Po prostu robię pizzę przyjaźni po raz pierwszy.
To nic. Dobra, ja dodam pomidory.
Kitty, bo gdy jesteś nieśmiała, robisz się czerwona, jak pomidor, dlatego dodaję pomidory. Dziewczyny, zróbmy pizzę, którą będziemy mogły potem zjeść. Wiesz, Maja, jak się złościsz, robisz się zielona, jak liście sałaty. Więc proszę bardzo. Nad, jak miło. Wiesz co? Ty jesteś kwaśna, jak takie niedojrzałe morele. Więc proszę bardzo. Dziewczyny, nie robicie już pizzy przyjaźni, robicie pizzę wroga. Diana, kładę te dwie wiśnie na pizzę. Są takie jak ja i ty. O, Kitty, to takie urocze. Widzicie, dziewczyny? Bierzcie z nas przykład. Przykro mi, dziewczyny, ale nie potrafię dogadać się z Mają. Wiesz co, Maja? Ty jesteś taka gorzka jak ten sos barbecue, więc dodam go do twojej pizzy. O, wygrane dziewczyny. To takie niezwykłe, że gotujecie. Robimy pizzę przyjaźni. Dobra, Nadia, dodam musztardę na twoją pizzę i zrobimy pizzę wrogów. Oj, oj, oj. A my robimy pizzę wrogów.
Nie spróbuję pizzy wrogów, ale chciałabym spróbować waszej pizzy, dziewczyny. Zawołamy cię, jak będzie gotowa. Kitty, a co zostanie chłopakom? Dzięki, króliczki. A wy, dziewczyny, jak zjecie tą pizzę? Przecież będzie niedobra. Jak Maja nie będzie przeszkadzać, to przygotujemy pyszną pizzę. A jak Nat nie będzie mi przeszkadzać, to wtedy zjemy pyszną, owocową pizzę. Dziewczyny, przygotujcie nowe ciasto i zróbcie pizzę przyjaźni. Oszalałyście, że się tak zachowujecie? Okej.
Dobra, nikogo tu nie ma. O, jak super. O, pompony. Króliczki silne, króliczki najlepsze. Co one z tym robią? Który to jest puchar? Ten wygląda najlepiej.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Pewnie zdobywa puchar. Blondi, uspokój się.
Jak mu się nie uda, to nie będziesz go musiała całować.
Wiecie, dziewczyny, wybrałyście złą osobę. Big potrafi tylko zdobywać dziewczyny, nie ma mowy, że zdobędzie puchar. Naprawdę? To może same pójdziecie i przyniesiecie mi ten puchar.
Potem z Seanem was pocałujemy.
Nie, dziękujemy.
Nie dziękujemy.
Nie jesteście w naszym typie, chłopaki.
Udało się, udało, udało.
Zdobył.
Zdobył.
Uwielbiam cię.
Tylko nie całuj w usta.
Czyli najbardziej glamour dziewczynami w tej szkole są koteczki. No, gromkie brawa. Uuu!
A niech to, to było niezłe.
Koteczki, ustawiajcie się w kolejce. Chcemy zobaczyć, jak całujecie Biga. A. No co, Big, dziękuję za zdobycie pucharu.
Co? W czoło?
Nie gadaliśmy o tym, gdzie będziemy cię całować.
Co?
Bardzo ci dziękujemy, Big.
Potrzebuję szmatki albo liścia.
Ale to nie fair, niesprawiedliwe.
Żenia, tutaj listek.
Bardzo ci dziękujemy.
Więcej do mnie nie przychodźcie, oszustki. Tylko się nie popłacz, Big.
Tylko się nie popłacz, Big.
To jak? Teraz czas powiedzieć wszystkim, że jesteśmy najbardziej glamour w tej szkole króliczków. Cześć wszystkim, patrzcie!
Kochani, zaszła pomyłka. Na nas głosowało osiemdziesiąt tysięcy, a na króliczki tylko siedem tysięcy.
Nie czytajcie komentarzy, nie czytajcie komentarzy.
Jesteście głupie.
Teraz wszyscy zaczną czytać komentarze.
Mmm, jak tu ładnie pachnie. Super zapach.
Chłopaki, właśnie zrobiłyśmy pizzę przyjaźni, ale chyba nie lubicie pizzy z sałatą, co? Albo z owocami. Dla was zrobiłyśmy nową pizzę z serem.
Kochamy was, dziewczyny.
Bierzcie!
Ej, ej, ej.
Smacznego!
Co? Dziewczyny, okradziono nas! Co? Jak?
osiemdziesiąt tysięcy głosowało na nas, a tylko siedem tysięcy na króliczki.
Nie czytajcie komentarzy, nie czytajcie komentarzy. Co? Mają nasz puchar? Mam ich dość. Dziewczyny, i co zrobimy? Zdejmijmy fartuchy i chodźmy odzyskać puchar.
Dziewczyny, a co z talerzami do pizzy? Mają kłopoty.
Chłopaki, powinniście pobiec i odzyskać nasz puchar, a nie jeść pizzę.
Zjemy pizzę i pobiegniemy.
Jestem w szoku, jak mogły ukraść nasz puchar. Jak one śmiały. To koteczki. Kochani, jestem w szoku. Koteczki ukradły nasz puchar. Pójdziemy i go odzyskamy, bo jest nasz. Głosowaliście na nas i to zasłużone zwycięstwo. Zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia. Pa, pa! Chodźcie, dziewczyny.